Od 1 czerwca bieżącego roku obowiązuje nowy przepis, który brzmi: kierujący pojazdem podczas przejazdu autostradą i drogą ekspresową jest obowiązany zachować minimalny odstęp między pojazdem, którym kieruje, a pojazdem jadącym przed nim na tym samym pasie ruchu. Odstęp ten wyrażony w metrach określa się jako nie mniejszy niż połowa liczby określającej prędkość pojazdu, którym porusza się kierujący, wyrażonych w kilometrach na godzinę. Przepisu tego nie stosuje się podczas manewru wyprzedzania. W praktyce oznacza to, że niezgodna z przepisami będzie tak zwana jazda na zderzak, czyli poruszanie się bardzo blisko poprzedzającego pojazdu. Zbyt mała odległość pomiędzy pojazdami nie pozwala na skuteczną reakcję, wyhamowanie, uniknięcie kontaktu w przypadku zaistnienia nagłych okoliczności. Pamiętaj, zachowaj bezpieczną odległość.